Dzień dobry. Nasza kolejna lekcja z Różą przy zjawiskowej fasoli. Zobaczcie, ta fasola jest fasolą specjalną. Myślę, że wyrosła specjalnie dla lekcji z Różą. Zobaczcie, strąki na naszej fasoli są już dojrzałe, ale obok nich mamy jeszcze zawiązane kwiaty. Proszę, oto one. Zobaczcie, fasola nasza przypomina fasolę z pana Tadeusza. Ale jeżeli staniemy przy niej, to możemy wyobrazić sobie, że jesteśmy w fasolowym gaju. Fasolowy gaj, słonecznikowy gaj, gaj z aksamitek, w zależności od tego, gdzie jesteśmy. I możemy tym sposobem udawać, że jesteśmy gdzieś daleko. Gdybym wam dzisiaj powiedziała, że jestem w jakichś egzotycznych krajach przy fasoli, to myślę, że uwierzylibyście. Nasza fasola. Strąk wpadł na pąk, a bąk na strąk. Moglibyśmy się tutaj bawić w takie łamańce fasolowe. Ale najważniejsze jest to, abyśmy mieli świadomość, że fasola, oprócz tego, że jest na tyczkach specjalnie założonych, może być bardzo wysoka. W zależności od tego, jak ją ukształtujemy. Zobaczcie, wszystko zależy od nas. Jak w życiu. Wszystko zależy od Was. Nasza fasola przecież mogłaby być mniejsza ode mnie. Ale zobaczcie, nasza fasola urosła tak, aby iść do nieba. Aby iść do nieba. Widzicie? Daleko, daleko, wysoko.